Witam serdecznie wszystkich hodowców na moim kanale. W dzisiejszym filmiku chciałem opowiedzieć o moich początkach hodowli gołębi. Dać kilka może takich rad, wskazówek dla początkujących. Dla tych, co pamiętają, co oglądają mnie od jakiegoś czasu, pewnie wiedzą, że tutaj stała woliera. W środku jest gołębnik, ale obecnie z niego nie korzystam. Wszystkie gołębie są przeniesione na jeden gołębnik, mamki są już również puszczane. Jest to, uważam, bardzo praktyczne, wygodne i na pewno bardziej komfortowe dla wszystkich gołębi. Swoją przygodę z hodowlą rozpocząłem w 2014 albo 2015 roku. Na początku były to srebrniaki i jakieś tam pojedyncze widyny, takie gołębie generalnie niskiej półki, powiedzmy sobie po 8, 10, 15 zł za sztukę. Miałem je około roku czasu. W 2016 roku zacząłem już kupować pierwsze gołębie krótkodziobe. Były to gołębie niższej półki od tych, co mam obecnie. Natomiast te, które udało mi się za dobre pieniądze kupić, w miarę fajne, okazywało się, że są to gołębie po prostu do hodowli niezdatne, ponieważ albo są bezpłodne, albo nie noszą jaj. Często też przychodziły gołębie chore. Dużo gołębi kupowałem przez internet. Odradzam, chyba że od jakiegoś naprawdę zaufanego hodowcy. Najlepiej jest, uważam, jechać. Jechać, nawet zapłacić parę groszy za dojazd, ale jechać i zobaczyć. Bo ściągnąć sobie chorobę to można bardzo szybko, a potem skutki są często nieodwracalne. Na YouTubie jest dosyć dużo filmików, które pokazują, ludzie omawiają, jak rozpocząć hodowlę gołębi i bardzo często można tam usłyszeć, żeby zaczynać od takich ras albo od takich, od mewek słabej klasy na dłuższym dziobie, od widynów, czy tam od jakichś Budapesztów. Moim zdaniem nie ma odpowiedniej rasy, od której by wypadało zaczynać hodowlę. Ja można powiedzieć, że praktycznie no gdzieś rok czasu hodowałem te gołębie takiej słabej klasy, ale u mnie nie było to związane z tym, że były one kupione, żeby się na nich uczyć, tylko były one kupione, ponieważ ja sam nie wiedziałem, co ja chcę hodować. Tutaj w miejscu, gdzie ja mieszkam, takich gołębi jak ja hoduję obecnie, to znaczy gołębi krótkodziobych, zbyt dużo nie ma, więc nawet nie było od kogo tych gołębi nabyć, więc kupiłem to, co było. Pohodowałem te gołębie rok czasu, stwierdziłem, że jednak to nie są gołębie, jakie chciałbym hodować i zacząłem powoli zmierzać do gołębi krótkodziobych. Początkowo też były sroczki i krymki. Stwierdziłem, że jednak nie motyle i wywrotki, na tym chciałbym się skupić. I uważam, że każdy powinien przede wszystkim hodowlę gołębi zaczynać z pomocą kogoś doświadczonego, kogoś, kto się zna.
I moim zdaniem warto byłoby i zaczynać hodowlę od gołębi, które docelowo powinny być hodowane, ponieważ każda rasa ma swoją specyfikę hodowli i tak na dobrą sprawę podstawy hodowli, to znaczy jakieś tam karmienie, pojenie, to są rzeczy stosunkowo łatwe. Nie są one trudne do opanowania, ważna jest regularność, a każda rasa ma swoją specyfikę hodowli, którą trzeba poznać i której się trzeba nauczyć. I nawet hodowca, powiedzmy sobie, bardzo dobry gołębi pocztowych, który osiąga dobre wyniki, dostanie nagle do hodowli gołębie krótkodziobe i też będzie się musiał nauczyć tej hodowli. To nie jest tak, że z dnia na dzień sobie przejdzie i od razu będzie najlepszy w tym, co robi. Wszystko wymaga czasu, wymaga doświadczenia, setek godzin spędzonych z tymi gołębiami, ponieważ z gołębiami krótkodziobymi w sezonie lęgowym praktycznie trzeba być cały czas, doglądać ich kilkanaście razy dziennie, ponieważ różne sytuacje są, które po prostu niezauważone mogą zmarnować młodego, a poprzez naszą ingerencję, poprzez naszą staranność i opiekę można danego młodego uratować. A ci, co hodują gołębie krótkodziobe i mają taką małą hodowlę jak ja, wiedzą, że tak na dobrą sprawę każdy młody jest na wagę złota. Ponieważ no, tak jak ja mam na przyszłość 6 par krótkodziobów, no to no, po tej parze jak się uchowa kilka młodych, to już będzie fajnie. Także ja uważam, że każdy powinien zaczynać już od tego hodowlę, co będzie chciał hodować. Wiadomo, że no, nikt na start nie kupi sobie od razu gołębi i nie będzie płacił 500 zł za sztukę, no bo to akurat uważam za średni pomysł. I przede wszystkim, co jest najgorsze u młodych hodowców, ja też to miałem, czyli niecierpliwość. Pośpiech, niecierpliwość, a to są naprawdę no, bardzo, bardzo zgubne cechy. Chciałoby się mieć od razu najlepsze gołębie, a to jest bardzo, bardzo, pośpiech jest bardzo niewskazany przy hodowli gołębi. Nie trzeba od razu karmić najlepszą karmą, nie trzeba od razu kupować jakichś preparatów z górnej półki. Wystarczy, żeby to wszystko było świeże, żeby woda była czysta i dbać o czystość gołębnika, bo czystość gołębnika to jest podstawa. Bardzo fajnym w ogóle sposobem jest właśnie ruszt, ponieważ spod rusztu, tak jak ja, sprzątam powiedzmy raz w miesiącu, natomiast raz, dwa razy w tygodniu sprzątam z siodełek i po prostu gołębie są czyste. Przy gołębiach łapciatych, nie mając rusztu, no naprawdę trzeba być bardzo, bardzo pieczołowicie trzeba dbać o tą czystość, żeby te gołębie miały jakiś wygląd.
Dezynfekcja. Uważam, że dezynfekcja również jest ważna. O ile nie podaję tym gołębiom jakichś preparatów do wody, tak dezynfekuję gołębnik od zawsze i uważam, że jest to bardzo ważne. Niektórzy wiem, że również wypalają gołębniki. Też uważam, że to jest fajny pomysł. No ja akurat nigdy gołębników nie wypalałem. Ale mówię, uważam, że jest to fajny pomysł. Kurzu, żeby nie było w tym gołębniku kurzu. Jak jest ruszt, ten kurz sobie opadnie, gdzieś poleci w róg i te gołębie jak latają, to ten kurz tak się w powietrzu nie unosi, a jednak gołębie krótkodziobe, no to drogi oddechowe to jest naprawdę trudna sprawa, trzeba dbać, trzeba pilnować. Często gęsto jakieś piórko gdzieś tam zaczepi się przy dziobie czy przy nosie i gołąb sobie sam nie może sobie tego wyciągnąć, czy gdzieś w oko wpadnie, potem zrobi się jakiś stan zapalny, są problemy. O to wszystko trzeba dbać i trzeba tego wszystkiego pilnować. Natomiast mówię, dużo łatwiej jest, jeżeli pierwsze początki robimy to z kimś, kto po prostu na hodowli gołębi się zna. Nie muszą to być gołębie krótkodziobe. Chodzi o jakiekolwiek podstawy, mogą to być zwykłe gołębie pocztowe. Albo chodzić do kogoś, jak ma się jakiegoś znajomego, który hoduje, pytać, patrzeć, jak on robi pewne rzeczy. Kąpiel dla gołębi jest bardzo ważna, żeby regularnie dostawały kąpiel. Gołębie bardzo lubią się kąpać. I jeszcze jest taka sprawa, bo młodzi hodowcy często sobie stawiają jakiś gołębnik. Zależy im, to znaczy ja mówię o młodych hodowcach takich, powiedzmy sobie, jeszcze niepełnoletnich nawet, którzy tam poproszą rodziców, żeby im kupili gołębnik, czy żeby tata pobudował. I potem okazuje się, że te gołębniki często są za małe, bo to są takie małe gołębniczki, jakieś 1,5 metra na 1,5 metra stawiane i potem nie wiadomo, co z tym gołębnikiem zrobić. Jeżeli ktoś naprawdę się tym interesuje, lubi, to warto jest od razu postawić taki gołębnik, uważam, no przynajmniej te 3 metry na 2. A najlepiej większy, najlepiej jest około 5 metrów na 2 i wtedy to jest gołębnik, który raczej każdemu takiemu zwykłemu hodowcy powinien wystarczyć. Ruszt nie musi być od razu, bo ja też się liczę z tym, że to wszystko są koszta. Ja sam wiem, że nie miałem wszystkiego od razu, wszystko było kupowane na bieżąco. Ale jeżeli ktoś ma tą pasję i lubi te gołębie, to z czasem powoli sobie do wszystkiego dojdzie. Dużo rzeczy można zrobić samemu, nie trzeba, że tak powiem, można jakieś na przykład, ja mam gołębnik obity blachą, która jest kupiona po prostu z jakiegoś odpadu. Płyty na podłogach tak samo. To wszystko rzeczy, które są kupione za jakieś nieduże pieniądze, a spełniają idealnie swoją funkcję. A w sumie o to tutaj chodzi, no bo Chcąc postawić taki gołębnik z prawdziwego zdarzenia, kupić wszystko nowe, idealne, żeby było, no to podejrzewam, że 10 tysięcy to może być mało. A taki gołębniczek naprawdę na fajnym poziomie, gdzie jak najwięcej zrobimy sami, gdzie będziemy szukać trochę tańszych materiałów, ale o wszystko trzeba zadbać, to już myślę za jakieś 4000 to każdy taki gołębnik sobie postawi. A warto, naprawdę jest warto zainwestować, nie śpieszyć się, bo na przykład nie mam w tym momencie, to postawię sobie mniejszy. Ewentualnie no myśleć jakoś z możliwością rozbudowania, ponieważ ja sam tak zrobiłem, że no pośpieszyłem się, postawiłem gołębnik mały. Tutaj było w tym miejscu okno i na całą szerokość okna wycięte są takie drzwi i dobudowany jest drugi gołębnik. No i powiedzmy sobie, że teraz już jest w miarę, ale też większy by na pewno mi gołębnik nie zginął. Także dla wszystkich początkujących mówię, najważniejsze jest zdrowie gołębi i odpowiedni gołębnik, bo bez odpowiedniego gołębnika zdrowia nie będzie. Gołębnik najlepiej drewniany. Wiadomo, jeżeli ktoś nie ma możliwości, no wygospodarować sobie miejsce w jakiejś komórce też jest ok. Natomiast najlepszy gołębnik jest drewniany, odpowiednia wentylacja, żeby gołębnik nie był ciemny. Dlatego tak jak u mnie tutaj jest okno, tutaj są jedne drzwi, tutaj jest wlot, drugie drzwi i wlot. Także no światła tutaj raczej nie brakuje, w zależności od tego, jaka jest temperatura na dworze, no to otwierane są jedne lub dwie pary drzwi. Czasami są żadne nieotwierane, no wtedy jest troszkę ciemniej w gołębniku, ale no coś za coś. Dobrze, że jest to okno. Latem to okno również otwieram, żeby był lepszy przepływ powietrza. Bardzo ważnymi rzeczami. U mnie gołębnik stoi na wylewce i płyty wiórowe są odizolowane od wylewki płytami styropianowymi. Tak samo jest od dachu. Dach jest odizolowany styropianem. Jeżeli chodzi o ten dach, to styropian ma tutaj najlepsze zastosowanie latem, kiedy są upały. W gołębniku jest dużo chłodniej. Gdyby nie ten styropian, to od blachy tutaj byłoby bardzo ciepło. Także to są takie ważne sprawy. Od razu mówię, mój gołębnik absolutnie nie jest idealny. Jest tutaj sporo rzeczy, które można by zrobić inaczej, ale u mnie też nie do końca były warunki na to, żeby to postawić inaczej. Przede wszystkim ja nie pochwalam takich gołębników, jak jest mój, który właśnie stoi na wylewce na ziemi. Dużo lepsze uważam są gołębniki, które stoją na nogach i podłoga jest w powietrzu. Takie są najlepsze. I wentylacja oczywiście w dachu, no ale no niestety to też są koszta. Także tutaj rozumiem, że nie każdy może sobie na to pozwolić. Tym bardziej, że tak na dobrą sprawę, no nie wszystko da się kupić za pieniądze. Są takie rzeczy, gdzie można sobie spokojnie samemu zrobić, załatwić, będzie dużo taniej. Przede wszystkim jest ogromna satysfakcja, kiedy zrobimy coś samemu, kiedy to się sprawdza.
Zachęcam wszystkich, którzy się zastanawiają, żeby po prostu próbować swoich sił w hodowli, ponieważ tak na dobrą sprawę jest tych hodowców gołębi, ale jak przychodzi co do czego, to jest trudno coś kupić czy szukać jakiegoś gołębia do zmiany krwi. To taka jest smutna prawda. Myślę, że byłoby to wszystko w tym filmiku. Pozdrawiam serdecznie, zachęcam do pisania komentarzy, do zadawania pytań i do następnego. Cześć.